Miałem siedem lat. Tego wieczoru byłem u mojej cioci. Miała nowotwór złośliwy. Ale przejdźmy do rzeczy. Wieczorem ja i moja mama zauważyliśmy, że ciocia strasznie dziwnie się zachowuje. Była nadpobudliwa i wredna. Gdy już szliśmy spać, ciocia się już w ogóle do nas nie odzywała. Obudziła się około drugiej w nocy i zobaczyłem, jak przestawia ona krzyż na ścianie do góry nogami. Spytałem się jej, co robi. Ona nic nie odpowiedziała i wyszła z pokoju. Moja mama, gdy jej opowiedziałem, co się stało w tej nocy, nie wierzyła mi. I powiedziała, że mam bujną wyobraźnię. Do czasu, kiedy ciocia nie uderzyła mojej mamy. Na kolejny dzień mama powiedziała mi, że pójdziemy do księdza, żeby się za nią pomodlić. Ksiądz przyszedł z nami do mieszkania, a ciocia była jeszcze bardziej nadpobudliwa, jednocześnie wystraszona. Gdy ksiądz powiedział, abyśmy się pomodlili, ona zaczęła go wyzywać. Potem ksiądz odprawił egzorcyzm i w trakcie niego, gdy ksiądz oblał moją ciocię wodą święconą, zaczęła ona płakać. Było już po egzorcyzmie, około osiemnastej. Ciocia powiedziała, że źle się czuje. Chwilę później straciła przytomność. Mój tata szybko zadzwonił na pogotowie, aby ją zabrali do szpitala. Niestety zmarła w karetce, a lekarz, który siedział obok niej w karetce, powiedział nam, że gdy umierała, uśmiechała się do niego, ale w dość nietypowy sposób. W jej oczach było widać lęk i grozę. Mama bardzo opłakiwała ciocię, ale w końcu się z tym pogodziła. Gdy dziś pytam się mojej mamy, czy pamięta ten incydent, ona zawsze odpowiada, że nie pamięta tego i że coś musiałem sobie ubzdurać.
Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.